Zanim przejdziemy do Dominika Zadory, to odbierzmy sobie telefon, bo mamy pierwszy telefon od widza. Halo, Halo. Siemano Łopacy. Siema. Cześć, Siema. cześć. Jak się nazywasz? Mam... Yy, Michał. Siema. Siema Michał. Mam, mam trzy szybkie pytanka, nie? Mhm. Ale na początek Aroj rozpierdol tego farmazoniarza, proszę cię, kurwa. Zrobię co mogę. Dzięki. Dobra. Yy, mam pytanie do Mateusza. Dawaj. Yy, jak wszyscy wiemy, no, twój stary to jebany idiota, tak? Powiedz mi, czemu nie odetniesz pępowiny? Powiedz mi. Ty. Dobra, weź. Next. No nie, no powiedz, powiedz. Odpowiedz mi na to. Weź, pokój. Bo jestem ciekawy. Nie, powiedz. Stary, serio. Bo Do zachowujesz budy. się kurwa jak... Do budy. zachowujesz się kurwa, stary, zachowujesz się tak? jak idiota. Dobra, no. odpowiem, odpowiem. Powiedz no. mi, a powiedz mi tak. Jak Kabib ze swoim ojcem, oczywiście nie porównuje się sportowo w żaden sposób, ale jak Kabib ze swoim ojcem jeździł na wszystkie walki, na wszystkie konferencje, był cały czas u jego boku, to, to było złe? Ale stary, co ty porównujesz, kurwa? To ale. jest totalnie inna sytuacja. A, a czym się różni? No, kurwa, stary, co tutaj, stary odpierdala. No? Zamaniane? Czy... No, ale czy no, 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 no. Wyzywa ludzi, człowieku. No no, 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 ale dalej, coś jeszcze? No kurwa, chciałem tylko powiedzieć, że. A, no to no, Dobra, drugie pytanie mam, nie, drugie pytanie mam do Ciebie, posłuchaj mnie. <laughs> Kto to jest? Kto to wchodzisz to jest? Do po mnie, wchodzisz do klatki z ojcem, czy sam dasz radę? I, zobaczymy, jeszcze się za zastanawiam, wiesz, waham się. <laughs> Jakieś wejście, kurwa, smoka zrobisz? No mam dylemat, kurde, czy sam, czy z ojcem, wiesz? Ale no, no, na pewno będzie mi raczej, nie? Razie, razie, nie. Za... Nieważne. E, mam pytanie do Bogdela jeszcze. <laughs> Słuchajcie. Brawo na tym mikało. tableciku, kurwa? Brawo! Co grasz na tym tableciku, kurwa? W <grystanie> Candy <Crush> a, kurwa! <grystanie> wracaj tam grać w CS-a, Dobra! Chodź na kojciec Mateusza, <grystanie> kurwa! kurwa! Pozdrawiam was, to tyle! Wracaj tam, wracaj tam do... Hejka, do, do, do swej... mi, wracaj do, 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 do swojej gildii tam! Trzymaj się! Pozdrawiamy Michała! O dobra, to był mocny telefon. Michael Kuj. był dobry, kurde. To był naj najmocniejszy telefon jaki kiedykolwiek mam w studio. E, dobra, sekundkę. Musisz.